Haha, yo. Zwrotka pierwsza. Zapodaję beat. W oczach widzę kit. W lustrze ślepia me. Widzę kłamstwa w nich. Yo, ej, co mi zrobiła ta Warszawa, że tak lubię o niej gadać. Stoję se i patrzę na busik M Z A. Jakbyś se zapomniał, Warszawa to W W A. Yo, centrum świata jest za Wisłą, bo Wileński pachnie czystą. Lożki modne na Degola popijają wino wiśnią, o, wino wiśnią. Miasto pachnie czysto, jak ci panowie, co nocą zgubią swe zdrowie. W oczach zjazd na tej Karowej, potem żyku Gesslerowej. Widzę koniec. Widzę koniec, o. Krew mi płonie. Dziwne napoje, o. Yo, yo, yo. No i wjeżdżam na Zbawiksa. Afera, bo hipsterów wielka wiksa się przerodziła wojnę na to Insta. Koloruję sobie i zaczynam pisać. Jedzie se autobus, poznaję go instant. Na wypadek gdybym zapomniał. jeden sześć jeden dwa, nocą jest inaczej, hula sobie ta dusza. Nocą człowiek W W A, nie wie co to pokusa. Atakuje mnie moje alter E. Atakuje mnie moje alter E. Noszę C B D, jakbym miał włączyć D V D i odlecieć jak mister K I w myślach cash, lecz nie G B P. Bo to wszystko mit. Jak w tym ZUS-ie blik. Leję L P G. Zastanawiam się, kto to był ten kim, ja? Kto to był ten kim? Na pewno nie z nim. Tańczę w L A V, czasem choć nie słychać, staram się robić drill, yo. Rozpoznaję drill. Proszę wpisać pin. Kelner daje bill. Czasami jak krzyczę, słyszy to sam Bóg. Wtedy daję w długą, nie ma mnie tu już. Haha. Zwrotka druga, yo.
Wracam, wracam, wracam tam. Z centrum Warszawy tu gnam. jeden dziewięć zero przystanek Radzymińska, potem sto czterdzieści dojeżdżam. I tak cały cykl nie przeszkadza mi, że do Warszawy tak daleko mi. Yo. I tak cały cykl nie przeszkadza mi, że do Warszawy tak daleko mi.